Dzisiaj powiem Wam o nawożeniu ekologicznym. Pokrzywa, bardzo dobra roślina, wzmacniająca, nawożąca glebę. Na, to jest pokrzywa roślina, tak wygląda. Przy rwaniu jej parzy w ręce, trzeba w rękawiczkach, bo niektórzy mogą mieć uczulenie i później takie wysypkę na ręku, więc trzeba nakładać rękawiczkę. Zrywam tą pokrzywę, najlepiej w maju, wiosną, najbardziej, najlepsze właściwości ma y, do nawożenia. Tą zrywam w takie wiaderko, wkładam i później zalewam to wodą na dwa tygodnie. Do tego mogę da- dodać jeszcze skrzyp polny. Skrzyp polny wygląda to tak, też roślina taka rośnie gdzieś na jakichś tam ugorach, nieużytkach, bardziej na glebach kwaśnych. Jest to chwast, ale też bardzo przydatny w, w nawożeniu. Też ma właściwości takie y, odparniające roślinę, nawożący, wzmacniający rośliny. I mogę to oddzielnie sobie w innym wiaderku albo dodać razem do pokrzywy i zrobić taką gnojówkę. To wkładam razem do jednego wiaderka, zalewam to wodą z kranu i to sobie stoi od tydzień, dwa tygodnie. Później to odcedzam, wywalam te y, zielone rośliny, a tylko sam wywar z wodą. To rozcieńczam y, w konewce. Wywar ten plus gdzieś jedna piąta wody. I to podlewam rośliny y, tym wywarem co jakieś, co dwa tygodnie, na i tak najbardziej taki termin, żeby nie za, nie za często. A tutaj mam wrotycz. Wrotycz jest to też taka roślina, tak wygląda. Ona rośnie też gdzieś tak na, bo to jest zielsko takie, no ale też bardzo pożyteczne. I też to wkładam do wiaderka I zalewam to wodą. Gdzieś to stoi do, do tygodnia, może być z cztery dni. I też tym wywarem, co jest z tego wrotycza, biorę też, dolewam wody z jedną piątą i to podlewam rośliny, który dobrze działa na mszyce, choroby grzybowe, zwalcza. Ta roślina taki ma dosyć nieprzyjemny zapach. No i teraz jeszcze taka ciekawostka, że wrotyczem ostatnio słyszałam, że nacierają ręce, się naciera ręce i kleszcze nie biorą. Można od kleszcza, odstrasza kleszcze. No a tutaj mam już gotową gnojówkę zrobioną z pokrzywy. I teraz będę podlewała rośliny. I właśnie wlewam to do konewki. Tak ja robię to na oko, jedną piątą konewki. Dolewam wody i będę podlewała te rośliny, które będę podlewała te rośliny, które wymagają wzmocnienia, jakieś bardziej, doli, nie, co nie chcą rosnąć, jakieś żółte, to one później takiej zieleni nabierają i lepiej rosną.